To są najlepsze nowości z tego miesiąca, a ja je dzisiaj wszystkie przetestuję. A zaczniemy od tego loda. Nowa kanapka kaktus, takiej jeszcze nigdy nie jadłem i nie widziałem w ogóle takiej w sprzedaży. Nowość. Seria z nowości bardzo Ci się podoba, więc kontynuujemy ją. Powiem Ci, że nowości naprawdę przybywa z miesiąca na miesiąc coraz więcej. Ja to testuję, więc dawaj znać. Jeżeli lubisz tą serię, zostaw łapkę w górę, a jeżeli jesteś tu nowy, subskrybuj ten kanał i lecimy z tym. Ogólnie cena tego trzy dziewięćdziesiąt dziewięć to cena tej kanapki. Ej, ja się roztapia już. Kurczę, wiedziałem. Lody na początek, bo jest dzisiaj ciepło. W ogóle jest ostatni dzień lata, gdzie jest prawie trzydzieści stopni. Patrz to, się roztapia ta kanapka, jest tak ciepło. Smaki dwa mamy tutaj, trzy, sorry, tricolore, truskawka, wanilia i mango. Chyba, tak <laughs> ściemniłem sobie, nie wiem, muszę sprawdzić. I co my tu mamy? Mango, śmietanka i truskawka, zgadłem! Bing, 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 mega big win! <laughs> O kurde, wie-, wiedziałem, że będzie problem, żeby to ładnie przeciąć. Ale już oblizałem palucha, jest dobry. sto czterdzieści siedem kalorii na całą kanapkę i sześć fatu, więc nieźle naprawdę. Przekrój fajny, kanapka już trochę rozmiękła. Okej. Powiem Ci, że do kaktusa to w ogóle nie jest podobne. Trochę mi przypomina taką randomową kanapkę mm, Algidy, nie? Tylko że tam nie było smaku mango. Bo mam wrażenie, że ten wafelek przez to, że jest zielony, to nie zmienia totalnie smaku. Jest po prostu zwykły wafelek, tylko że jest zabarwiony. To mango jest fajne, ale tak naprawdę spodziewałem się czegoś takiego nowego, fresh. A jest to po prostu wizualnie coś nowego, a smakowo jakbym to już gdzieś jadł. Ale jest dobre. No pięć na siedem bym dał i na razie to dajemy na topkę, bo standardowo wybieramy najlepszy produkt z tego odcinka i na razie kanapka kaktus wjeżdża na pierwsze miejsce, ale myślę, że szybko zostanie zdetronizowana. Dobra, to lecimy z kolejnym lodem, bo się rozpuszcza już. Mamy tutaj, aha, so sorry, tamto kupione w Żabce. Pilnuję teraz cen oraz skąd jest kupowany produkt, bo pisaliście mi w komentarzach, że mam to podawać. No to będzie. Żabka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cześć, to oddychę za loda? Dużo. Mamy takiego loda, e, cały lód ma czternaście fatu i dwieście czterdzieści kalorii, czyli stówka kalorii więcej niż tam, no ale mamy czekoladę. Uuu, ej, fajnie to wygląda, naprawdę, kurczę, taki, taki ekskluzyw. Ale smak jest bardzo ciekawy, ponieważ, ponieważ jest to pink lemonade, czyli mamy tutaj lemoniadowy smak malinowy. Nieźle. Collection. Beautiful collection. Nie no, na, naprawdę jeżeli chodzi o wygląd, to jest naprawdę kozak. Zobacz przekrój. Mamy tą malinę, jest śmietanka i biała czekolada. Fajnie to wygląda. Jest cytrynowy posmak. I te kulki są strzelające, taki strzelający słodki cukier. Coś mi się kojarzy z tym smakiem, ale ciężko mi powiedzieć, co to jest. Ogólnie bardzo dobry, orzeźwiający, więc fajny na ciepłe dni. Więc myślę, że to jest ostatni dzień tego roku, gdzie można zje-, zjeść tego loda, bo ma być coraz gorzej z pogodą. No dałbym go lekko wyżej niż kaktusa, bo jest to coś innego. Ja w nowościach lubię to, że właśnie wierzę coś nowego. Nowości nowe, jest coś takiego fresh i ten jest orzeźwiający, nowy, fajny, na tle zwykłych produktów, które są regularnie dostępne w sklepach. Zrobił na mnie lepsze wrażenie. sześć na siedem, dajemy go na topkę.
Ale zobaczymy. Oby coś to pokonało tego loda, bo ja lubię, jak coś pokonuje kolejny produkt i coś jest coraz lepsze, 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 lepsze. I mam nadzieję, że tak samo dzieje się z tym kanałem, więc pa- pamiętaj, subskrybuj ten kanał, ziomek. Teraz lecimy z chipsami, trochę ich się zgromadziło. Powiem Ci, że słonych rzeczy jest dużo więcej niż e, słodkich i w ogóle sporo dzisiaj produktów, więc przygotuj się na długi odcinek, pewnie to widzisz. Lecimy sobie z chipsami, które kupiłem w half price. Są to lejsy o smaku Max Re-Jet Spicy Flavor. Przyprawa o smaku pikantnych przekąsek. Tak się nazywa ta przyprawa, cześć to? Przyprawa o smaku pikantnych przekąsek. <laughs> Okej. Czyli pewnie jakaś papryka. Wyglądają mega dziwnie, a cena to dwanaście złotych, więc jak za małe chipsy, które mają ledwo, mi się wydaje, że nawet nie mają stówy, siedemdziesiąt gramów, siedemdziesiąt chińskich znaczków, dwanaście złotych to dużo.
Dużo.
Dużo, ale są takie, wiesz, yy, azjatyckie, egzotyczne i dwie papryczki na trzy, jeżeli chodzi o ostrość. Okej, intensywnie pachną, trochę takim mięskiem, jeżeli chodzi o e, właśnie pierwsze takie walory smakowe. Struktura chipsa troszeczkę podobna do crunch chipsa. Okej, powiem Ci tak, po pierwszym gryzie pikantości nie czuć, ale jak przemielisz to i połkniesz, to na języku tak delikatnie się takie pulsowanie pojawia. Dobry chips. Przy drugim pojawia się większa pikantność, więc wydaje mi się, że cała paczka sprawia, że pali cię buzia. Ale mają taki korzenny, dziwny posmak, który nie do końca mi od odpowiada. Jakąś taką azjatycką, mm, egzotyczną przyprawę czuję tutaj i ciężko mi określić ją.
No właśnie też nie wiem co to.
Ale taki dziwny posmak trochę na końcu, nie?
Mhm.
Myślę, że osoby z Azji pewnie uwielbiają te takie różne dziwne przyprawy, ale nas, Europejczyków, tak trochę to myli.
A to nie jest kurkuma?
Może jakaś kurkuma, właśnie coś takiego ciężko mi zlokalizować, bo tu czuję dwie nuty takie gorzkie na końcu. I to nie jest ta ostrość, że gorzka, tylko że po prostu, u, ale pod oczy się spociły już. Szy, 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 szybko działają. Szy, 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 szy. No więc powiem Ci, że myślę, że trójkę bym dał tutaj. Może cztery, cztery, trzy, a ty jak myślisz?
No też trójka może być.
Trójkę chyba, no bo naprawdę, no na tle tego, co myślę, że dzisiaj będziemy próbować, to się nie przebijają aż, aż tak. I lecimy z kolejnymi, też z half price'a. Cena też dwanaście złotych, podobna gramatura. W ogóle mi się wydaje, że to jest ta sama seria. I mamy tutaj pieprz sichuański. Sichuan pepper. Czyli pieprzowe chipsy. Też mi się wydaje, że będą lekko ostre. Ale coś dziwnego tu widzę na tym opakowaniu. Nie wiem, co to jest. Jakaś przyprawa taka jakby, nie? Okej. Struktura już typowo jak lejsy, czyli mamy gładkiego chipsa, takiego wyłuskanego, pięknego człowieku, jak to mówi reklama w Polsce, z polskich ziemniaków. Lekki pieprz na końcu, ale one są w początkowej fazie smaku są trochę słodkie. A przynajmniej takie mam wrażenie po tych ostrych.
Ale tak w smaku trochę mniej chyba.
No, nie, ostrości nie wyczuwam aż takiej tutaj. Lekko tam na końcu. Ale w sumie przyjemny smak. Lepszy niż tamten. Czwóreczkę bym tu dał.
No, czwór, czwóreczka fajna, no ale pełno tłuste chipsy. Ja zawsze wolę wersje odchudzone. Mózg pracuje, że jest coś mniej kalorycznego i mi to bardziej smakuje. Sorry. Więc dajemy tutaj czwóreczkę, z, z chipsów na razie przodują, ale loda na razie nie pokonało. No i to jest coś ciekawego. I to kosztuje dziesięć złotych, w ogóle jak za taką małą paczkę dwadzieścia osiem gramów to jest naprawdę sporo. Dy, dycha za takisowy popcorn Fuego. Limonka chili, popcorn. Makros dwadzieścia dziewięć fatu na sto. O kurczę, jak to w ogóle dziwnie słodko pachnie w środku. I taki lekki, o patrz. Czerwoniutki, delikatny popcorn. Ale kwaśny. Jaka beka. Kwaśny popcorn. Limonkę ewidentnie czuć. Typowo przyprawa takis i jest pikantny na końcu.
Jak mi smakuje.
No mi też, dobry.
Dobra.
Kurczę, chyba nawet le-, lepszy niż takis. Ja bym sześć na siedem dał chyba.
No ja chyba też.
No jest zajebisty. Jest, to jest coś typowo innego. Nie jadłem czegoś takiego. I dziwnie czuć kwas w, st- w strukturze popcornu. Więc doceniam. Daję to sześć na siedem i z lodem dałbym to wyżej. To na razie jest item tego odcinka, więc naprawdę zaskoczyło mnie to. Ciekawe, czy coś to przeskoczy. Zobaczymy, ale naprawdę, o, możemy sobie zrobić tak, że item odcinka na razie będziemy dawać tutaj. O, wtedy będziesz wiedział, co jest na razie na topce, czyli na górze, widzisz, przy ogniu. Fire. Teraz lecimy sobie z lemoniatkami pięć pięćdziesiąt do dorwania w Żabce. E, mamy tutaj dwa smaki, limonka, mięta oraz cytryna. Z dodatkiem stevii, czyli mają mniej kalorii, dziewiętnaście kalorii na sto gramów i są bez konserwantów. A czy będą dobre? Zobaczymy. Lecimy od cytrynki. Butelki nie są prześwitujące, żeby nie było. Patrz. Typowa lemoniadka. Ej, ładnie pachnie. No, bardzo intensywnie. I tak nawet naturalnie ci powiem. Zobacz, jakie picie. Yo. Lekki kwasek, nawet spoko, ale smak nie jest aż taki naturalny. Zapach dużo lepszy był. Tu jest napisane, że tu jest jeszcze sok z pomarańczy w tym. Jest orzeźwiająca. Myślę, że jak na, na ciepłe dni spoko napój. Z lemoniad w Żabce mi się wydaje, że to nie jest najlepsza. Tu bym dał taką czwóreczkę.
Ja bym dał trójkę.
Trójkę.
No ale czwórkę dawaj.
No okej, no myślę, że no jest na pewno le-, lepiej niż pół. Do wypicia, ale na pewno to nie jest topka, jeżeli chodzi o lemoniady. Zamianka smaków. Lecimy sobie teraz z lime i mint, czyli mamy tutaj miętę. Ja takich miętowych napojów za bardzo nie toleruję, a ty?
Ja właśnie lubię bardzo.
Tak?
No.
Okej. Barwa bardzo podobna. Lepszy, no.
No ten lepszy.
Lepszy. Trochę jest vibe tych cukierków miętowych dla babci. Ja tak czuję. Ale lepszy, no. To tutaj, to tutaj dałbym taką mocniejszą czwórkę. Na piątkę bym tego nie dał.
No ja bym dał czwórkę, no to czwórkę.
Taką mocną czwórkę, czyli obydwa napoje dajemy na czwórkę, ale ten jest wyżej. No o, o nakrętkę wy, wyżej niż ten, nawet może o półtorej. Ale topowa lemoniada to to nie jest. Zmieniamy temat na słodki, mamy czekoladę Labubu. Jeżeli chodzi o Labubu, jak ja słyszę już Labubu, to mnie już trochę triggeruje to. Jest to wyrób cukierniczy, czyli to nie jest czekolada. Zczaj to, to jest wyrób cukierniczy z nadzieniem z orzechów laskowych i strzelającymi cukierkami. Okej, czyli orzechy laskowe, Labubu.
Czego robimy unboxing czekolady Labubu po raz pierwszy w historii tego kanału. <laughs> Ona jest niebieska, co jest? Niebieska jak Labubu. Cześć, to jakbym robił dzień, jem tylko niebieskie rzeczy, no to wjeżdżam w czekoladę Labubu. Taka tabliczka, no powiem ci, że chemistry tutaj jest na wysokim poziomie na pewno. Taki przekrój. Jest strzelający cukier, ma ona vibe i teksturę kinderka, że taki krem w środku i czekolada taka rozpływająca się. Które mam wrażenie, jakbym ugryzł kinderka, nie? Tylko że ze strzelającym cukrem.
Tak, to... No, ale smak...
Chemiczny trochę.
No, taki średni.
Jest chemiczny i czuć to mm, mleko w proszku, mega. Czuć, czuć to. A tych orzechów laskowych to ja w ogóle tu nie czuję. Pewnie sam aromat wjechał i to jeszcze taki nie do końca wyczuwalny. Trójka?
Max.
Max, no to tak naciągane. Labubu na trójkę dajemy. <laughs> Teraz mamy rzecz, którą e, nigdy wcześniej nie widziałem w ogóle w żadnym innym produkcie, czyli mamy teoretycznie pancake'a z nadzieniem w wersji kupnej takiej. Dziwne. Ja pancake'i lubię, a jak coś jest z nadzieniem truskawkowym, to tym bardziej jestem mile tutaj mm, do tego nastawiony. E, to jest produkt e, Teens, grupy Teens. Teens Cake, czyli nastoletnie ciastko. Ej, naprawdę to jest pancake, jaka beka. Fajnie wygląda, ale czuję truskawę taką już trochę na pograniczu z naturalnością <laughs> z żabki. A cena? Nie wiem, ale Wojtek zaraz nam powie. To było drogie, bo z piątkę. Za takie małe. Nadzienie mamy taki dżemik.
pięć pięćdziesiąt.
pięć pięćdziesiąt, widzisz? I taki dżemik w środku. Nie no, ale to wygląda trochę jak takie te ciasta takie dla babci, te dancake'i takie co są, nie?
Mhm.
Że kroisz sobie takie ten. Spoko. Trochę suche, bo tego nadzienia mało w porównaniu do wielkości biszkopta. I trochę skład też, kurde, mega tutaj mm, długi. No ogólnie to z jedzenia. Ale drugi raz bym nie kupił, bo pięć pięćdziesiąt za takie coś to myślę, że strasznie małe, nie najesz się tym.
Małe straszne.
cztery? trzy? Chyba trzy bym dał. Czy cztery? W sumie dobre, cztery.
Smakowo ja bym dał cztery.
Smakowo dobre, cztery dajemy, no. Ale raczej powtórka w zakupie by nie była. To polecimy teraz z dwoma czekoladami, również z Żabki. Mamy dwie wersje. Jedna truskawka bazylia. <laughs> To jest dziwne, jak można zrobić bazyliową czekoladę. Cześć, to bazylia czekolada. I to Lotus Biszkopt, człowieku, Milka. Czyli połączenie dwóch jednych z moich ulubionych rzeczy, czyli czekolada Milka plus biszkoptowe takie herbatniki Lotus. No to jest kozak. Krem Lotus jest kozakiem, biszkopty Lotus są kozakiem, Milka jest kozakiem. Czy to może być kozak? Może być dobre. Patrz to. New, nowość. Wow.
dziewięć trzydzieści Milka.
dziewięć trzydzieści to kosztowało?
No.
Ja tyle wydaję na odcinki, czy mnie powaliło? Naprawdę, inwestycja tu parę stów poszło na to.
A czekolada sześć siedemdziesiąt.
No z bazylią sześć siedemdziesiąt to jeszcze okej. Ale dziewięć dycha za czekoladę taką małą. W ogóle co to jest, że Milka się teraz wycwaniła i robi dziewięćdziesiątki zamiast sto?
No, tak dużo robi teraz.
A cena idzie w górę, w górę. Bazylia czy to najpierw?
Najpierw to bazylię daj.
Dobra, lecimy z bazylią najpierw. <laughs> Czekolada z bazylią. Może ta truskawka tak jakby z ochoczo zrobi smak, nie? Że nie będzie czuć. Trzy kostki, taki oktopusik tutaj jest. No zobacz, czekolada taka.
I faktycznie czuć bazylię troszkę. Ja lubię dziwne połączenia, ale to mnie trochę zbiło z tropu. Za dziwne połączenie. Ale ta tru, truskawka przyjemnie się je. Te takie pesto bazyliowe trochę czuć.
Jest to w miarę dobre, ale ten taki posmak czuję.
No, jakby nie było bazylii, byłoby lepiej. Mogli dać białą czekoladę w środku jeszcze, żeby było mleczna, biała i truskawka.
Ale szczerze myślałem, że będzie gorsze.
Ja też, no. Cztery?
Mhm.
Cztery, spoko, no. Ale teraz to! Mi się wydaje, że to ma szansę z tym, jeżeli chodzi o topkę. Zobaczymy, czy tak będzie. Oby tak było. I trochę mnie tutaj to niepokoi, że jest dosyć cienka ta czekolada, więc tego nadzienia lotusowego może być mało. To chyba nawet nie ma nadzienia lotusowego. Tu chyba po prostu są te herbatniki w środku, no.
Mało strasznie tego ciastka.
No. Mm, ale zbicie roku. Jest y, ten posmak. Jest ten posmak, ale wiesz, co by mogli zrobić? Tak jak jest taka milka, że masz taki herbatnik i jest oblany czekoladą, że dużo masz tego herbatnika. Mogliby tak zrobić z tym. Zbicie mam.
No, ale dobre.
Ogólnie jest dobre, no jest dobre, ale myślałem, oczekiwania na siódemkę, no szóstkę bym dał taką, nie? Nawet może pięć. Nie no, sześć.
Ten popcorn jak dla mnie lepszy był.
No, też le lepszy, no. To pięć czy sześć dajemy?
No ja bym dał sześć, bo dobre jest strasznie, ale nie wygrywa to.
Ale nie na topkę, no. Ale taki potencjał był tutaj, nie? Ja nie mogę, szkoda. Lotus. Bye bye. Kolejne chipsy osiem dziewięćdziesiąt dziewięć dostępne w Żabce. Karbowane Lejsy Max. Tutaj mamy wersję śmietany z ziołami, a tutaj mamy wersję pizzy z serem cheddar. To może być kozak. To może być dobre. Już nie zakładam, bo z reguły to, co zakładam, że jest kozakiem, okazuje się średnie. No fajny aromacik, takie lekkie stópki po robocie. Ej, dobry posmak fromage. Pamiętasz, jak ostatnio robiliśmy i miałem vibe Chio Chips?
Mhm.
No to znowu mam vibe Chio Chips.
Tak?
Tylko że fromage. Lay's chyba trochę jedzie w aromaty, które kiedyś używało Chio Chips. Bo ostatnio te żeberka mega zalatywały mi Chio Chips. To jest taki mój smak z dzieciństwa Chio Chips, bo to są chipsy, które najczęściej jadłem, bo chciałem te karty Dragon Balla mieć. I tych chipsów jadłem w opór, bo kupowałem, byłem gruby <laughs> i chciałem jak najwięcej tych kart mieć. Więc tutaj jest vibe jakby y, aromatu fromage z Chio Chipsów. Więc dla mnie myślami powrót w dzieciństwo pięć a sześć bym dał, bo mi smakują.
Dobra.
No. Nawet szóstkę bym dał. Jak daliśmy szóstkę dla Milki, to tu też bym dał szóstkę. Serio, to dobre. Szkoda, że to nie są odchudzone. Jakby taki aromat wjechał w wersji baked, oven baked, to od razu siódemka na piedestał i człowieku czcimy lejsy. A teraz lecimy z pizzą. Tu jest cebula narysowana, więc ciekawe, czy będzie też trochę cebulowo. Cheddar cheese pizza. Jak to będzie vibe'em do Chio Chips, to nie wiem, to nazywam ten odcinek Chio Chips chyba. <laughs> No, to nie jest vibe Chio Chips. Dziwny ten ser, taki gorzki. Taki matury jakby był ten taki blue cheese trochę. Mi to bardziej smakuje tym właśnie takim pleśniowym.
Ale pizzy nie czuć w nim.
Ale są takie chrupki Jerseyka i one mają mega podobny aromat jak właśnie ta wersja Blue Cheese tam. Są spoko. Ale tamte dużo lepsze. Tu będą piątkę. Znowu zakładałem, że to będą lepsze, okazują się gorsze. Ja już nic nie zakładam dzisiaj. Teraz lecimy sobie z biszkopcikami od Nesquika. szesnaście złotych w netto. Jest żaba, człowieku, zobacz. Bill, Bill Gates to wyhodował, <laughs> żartuję. Ale zobaczmy, bo ci powiem, że ciekawie to wygląda. Ej, jak pachnie ładnie. Mega kakałkiem z Nesquika czuć. Ej, są bardzo fajne, ładne te biszkopciki. Zobacz, z nadrukiem. No, fajnie się błyszczy. To są pszenne z dodatkiem kakao i mleka. Są dobre, ale powiem ci, że nie czuję tu Nesquika za bardzo. Ogólnie czuć kakao, ale nie powiedział, jakbym w ciemno to jadł, to nie powiedziałbym, to, że, że to jest Nesquikowy smak.
Ale dobre.
Dobre. Tu jest napisane, że bierzesz kawę, trzy ciastka, wodę i jabłko i masz posiłek. Takie śniadaniowe. Trochę z vibe tych... Jakie takie ciastka są śniadaniowe? Takie Belvita? Co, coś takiego są chyba, nie? Trochę jest vibe tego. Ja bym piąteczkę, czwóreczkę dał.
A ja bym dał pięć.
No pięć chyba, no. Spoko, fajne. No, naprawdę bardzo dobrze to wjeżdża. Dajemy pięć na siedem. osiemnaście fatu na sto, to nie jest też źle. No, ej, podjadałbym cenę na śniadanko, jakby mały był. No, teraz mogę jeść. Teraz lecimy z waflami kukura, kukuradziano, kukurydziano ryżowymi chyba, czy to są tylko, yy, nie, sorry, tylko kukurydza. Mamy dwa smaki, palone masło, taki brązowy z sea salt oraz taki ala takisowy, czyli mamy limonkę chili. To są fajne wafle z obniżoną zawartością tłuszczu, osiem osiem na sto, I like it. Zaczniemy od takisów, bo no sorry, ale ten smak jest dla mnie bardziej ciekawy niż palone masło. Taki wafelek, jak pachnie, jak takis trochę. Ciekawe, ciekawe. To nie jest mm, smak takisa. Limonki tu nie czuję. Tu bym powiedział, że to jest taki bardziej taki chili sos z budki chińskiej.
Albo mi się wydaje, bo taki mało intensywny ten smak.
Mało intensywny. Po tych wszystkich przekąskach, które są mega intensywne, te są mało. No ale myślę, że dlatego, że po prostu są bardziej fit i po prostu no mniej tu tłuszczu tu jest, a tłuszcz jest przewodnikiem. Jakbym się wkręcił, dwie, dwie paczuszki bym sobie zjadł. Czwóreczkę.
No.
Taką maksymalnie.
Jeśli chodzi o smak, ja bym dał z trzy max.
Też bym dał trójkę, ale makro za, zawsze u mnie podwyższa punkt. <laughs> Więc dałbym cztery. Zobaczymy to. Maślany popcorn. Jeden do jeden. Zajebiste, dobra. Kurde, to jest vibe maślanego popcornu w wersji yy, waflów ry, yy, kukurydzianych, sobie chciałem powiedzieć ryżowych. Te mi bardziej smakują. To tu pięć bym dał. Normalnie dałbym cztery. Dobre makro pięć. A ty?
No ja też cztery.
To to dajemy wyżej niż to, no ale na topkę to nie wjeżdża. Ale naprawdę lepszy ten smak niż ten. Teraz lecimy z takimi przekąskami. Smażona, pikantna przekąska z dodatkiem chili. I mamy tutaj z dodatkiem chili również w dwóch wersjach. I to jest yy, pikantna, a to jest bardzo pikantna. Czyli ta jest wersja bardziej pikantna. dwanaście złotych w Dildzie. Nie wiem w ogóle, czego się spodziewać.
Bo to jest duże, ale to jest jakaś tutaj dziwna nazwa koreańska. Ej, co jest? Zobacz to. W środku takie coś. Takie jakby krakersiki. Ej, ma to swój vibe. dwadzieścia dwa fatu na sto, czyli trochę mniej niż tłuste chipsy. Nie jest to typowy low fat, ale mniej fatu, dwadzieścia dwa. I lekka pikantność jest. To jest na bazie mąki pszennej i kukurydzianej. Ale olej palmowy w składzie, więc li lipa, jeżeli chodzi o ten olej. Ale spoko wchodzi. Sezam czuć. Myślę, że do spróbowania, ale do dłuższej konsumpcji może być ciężkie.
Ja bym do trzy.
Chyba trzy też dałbym, no. Ogólnie ciekawe do spróbowania, ale drugi raz bym tego nie kupił.
O kurde, tam to jest ostrzejsze?
Tam to jest ostrzejsze, no. A to i tak już było ostre.
<clears throat> Trochę było.
Okej, czuć. Po zapachu dużo bardziej. To jest już bardzo pikantne. Zobacz, taka tutaj tekstura. W smaku bardziej mi to smakuje.
Tak?
Mhm.
To mi mniej, taki, taki jakiś bez smaku bardziej powiem.
Tylko czuć o ostrość, nie? Czuć ostrość i tyle. W sensie, mi ten sezam trochę psuł, a tu go nie ma. Jest bardziej... Nie no, w sumie porównywalna półka i tu, i tu, i trzy. I co jest, jakie to jest pikantne? <coughs> Lecimy dalej. Teraz lecimy z Doritosami Flaming Hot w wersji ostrej. Carrefour siedem Ziko. Zobaczymy. Doritosy zawsze mi się kojarzą jako trójkątne chipsy, a tu mamy wersję a la Takis. Czaisz to? Podrobili te takisiki tu. Jest vibe e, limonki lekkiej, ale bardziej w sumie to jest taki kwasek cytrynowy niż limonka, ale smakowo są fajne. Są twardsze niż takisy. Ale szczerze, za, sz, dla mnie te nowości już takie ala ostro limonka to już trochę się przejadły, bo ile możesz co chwilę jeść coś takiego ostro limonkowego?
Mnie jakoś nie smakują wybitnie.
No, ja bym dał trójkę. Trójeczka, makro słaby, więc tutaj jakby nie podwyższamy. Za dużo limonki i ostrego, no serio. Zlitujcie się już. Teraz lecimy z chipsami, które są bardzo podobne do Pringlesów, czyli taka można powiedzieć podróba, jeżeli chodzi o Pringlesy. dziewięć złotych, one są guilt free, czyli są z kukurydzy, z tego co mi się wydaje. Skoro są guilt free. Nie, sorry. Płatki ziemniaczane, olej palmowy. Wszędzie ten olej palmowy, co jest grane. No i pikantna przyprawa, Dills. Zobaczymy, czy będą dobre. To są ogólnie hiszpańskie chipsy, czyli Hiszpanie tutaj się pobawili w imitację amerykańskich Pringlesów. Jest vibe e, tych, jest vibe mm, Pringlesów, ale szczerze, w ogóle nie są ostre. Tak jak te wszystkie inne pikant, pikantne przekąski dawały mega taką falę ostrości, to tutaj jest średnio. Są spoko do podjadania i czuć, że to są płatki ziemniaczane. Taki specyficzny smak. Fat normalnie dwadzieścia osiem na sto. Ja bym dał maksymalnie trójkę, tak w maksie, nie? Bez szału. Ale lepiej dołożyć Z T, bo za dychę masz pry, Pringlesy. Pringlesy? Pringles? Pringles? Masz Pringles za dychę. Pringles. Cześć to? Pringles za dychę. Lepiej niż to za dziewięć. Cały czas nasz popcorn zostaje na miejscu pierwszym. Jest itemem na razie tego odcinka, ale może to się zmienić, ponieważ jest taka czekolada w Żabce dostępna za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za osiemdziesiąt gramów czekolady.
czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ej, to ma osiemdziesiąt gramów. A Milka miała dziewięćdziesiąt.
To prawie...
Co jest grane? Tylko pięć złotych drożej, ale mniej gramów. Dobra, to jest w stylu dubajskiej czekolady, więc może być dobre.
Ale nie ma tego ciasta kataifi, tylko jest y, jakieś tabliczka o smaku białej czekolady. Czyli to nie jest biała czekolada, tylko to jest o smaku białej czekolady. Z nadzieniem owocowym, mango marakuja z dodatkiem dmuchanego ryżu i strzelającego cukru. Czyli patrz to, to, to nawet nie jest czekolada, to jest tabliczka o smaku cze- y, białej czekolady.
Aha.
Ja pierdzielę. Cześć to, a, a płaci jak za najlepszą czekoladę na świecie. Niezły scam. I patrz, jakiś wzór tutaj ładny. Patrzcie, jakie w ogóle owocowe nadzienie w środku. Jest mega rozpadające się. Taka trochę jakby galaretka w środku, nie? I czuć, że to nie jest czekolada. O, okropne.
Co jest grane?
Taka najtańsza czekolada biała. Jakaś taka masa czekoladowa. dwa na siedem, nie no i jeden na siedem.
Dziwne to.
Dziwne, niedobre i dziwne. Jakby sam jakiś tłuszcz palmowy tam był. Olej palmowy na drugim miejscu.
O kurde, dobra, nara.
O kurde. zero na siedem. <laughs> Ale sreberko fajne, no to jeden na siedem. Cornflakes o smaku toffee. Nie no, to chyba z, z mlekiem trzeba spróbować. Próbujemy z mlekiem. Nie widziałem takich płatków, więc zróbmy je z mlekiem. Mamy nasze mleko do płatków. piętnaście złotych w Carrefourze, a w netto trochę mniej, nie pamiętam dokładnie, ale mniej niż dyszkę to na pewno. Fajny toffee posmak. Lecimy do mleka. Ja daję płatki do mleka, a wiem, że niektórzy dają mleko do płatków. A ja robię raz tak, raz tak, ci powiem. Ja jestem team od poniedziałku do piątku tak, <laughs> a w, w weekendy sypię tak. Płatki powinno się testować z mlekiem, więc myślę, że to będzie bardzo miar-, miarodajny i dobry test. Toffee fa-, fajnie czuć.
Mhm.
Są słodkie, są chrupkie, ale myślę, że przy dużej ilości płatków ten aromat toffee trochę męczyłby, nie? Czy nie?
No, trochę jest taki, nie wiem jak to określić, ale za dużo bym nie zjadł właśnie.
One są dobre do spróbowania. Do, do ciągłego jedzenia może mniej. I teraz najważniejsze, jak smakuje zaaromatyzowane mleczko. Mleczko fajne, takie toffee, taki Miller Milch to toffee, ale płatki trochę dla mnie za intensywny aromat. No myślę, że dałbym czwóreczkę, trójkę, cztery chyba. Dałbym cztery, ale spodziewałem się, że będzie to naprawdę kozak. Jakby to dali troszeczkę jeszcze słonego aromatu i byłby słony karmel, to by mogło być lepsze. Więc taki pomysł dla Nestle. I hajs dla mnie, <laughs> pamiętaj. No to lecimy z ostatnim itemem na ten odcinek. Mamy tutaj napój gazowany o smaku owoców leśnych, bez kalorii, Fanta. Chucky, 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 czy tutaj Chucky, Chucky ma szansę powojować i wjechać na topkę? Zobaczymy. Okej, fajnie to pachnie. I kurde, zobacz, czy czujesz skarpety tu, czy nie?
Skarpety?
No, weź tak zacznę.
Nie.
Nie?
Nie.
Co jest? Może moje, może moje stopy tutaj dają spod stołu.
To jakie ty skarpety masz?
Dobra, próbujemy.
Skarpety.
No czułem, nie, nie wiem czemu. No ja czuję. Normalnie taką szafą trochę. Nie wiem czemu. Ja czasami takie dziwne skojarzenia mam, które są tra- trafne.
Ej, no, no nie, to ja bym nie powiedział.
Trochę lasu czuć, takiego owocowego. Ja bym powiedział, że to jest taka oranżatka. Oranżatka Helena, trochę z takim bardziej owocem leśnym aromatem. Ale w sumie ciekawe jak na Fantę. Takiej Fanty jeszcze nie piłem. No ale myślę, że piątka to jest maksymalnie, co można da- dać tutaj. Może czwórkę nawet.
Ja bym dał cztery max.
No to cztery chyba, no. Fajnie było teraz coś przepić po tym wszystkim, więc może dla, dlatego. Dajemy tutaj cztery na siedem, czyli itemem z odcinka zostaje Popcorn taki z fuego gluten free za dziesięć złotych. <laughs> dziesięć złotych za takie małe opakowanie. Co się dzieje z tym światem? Widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Pamiętaj, lajkuj, subskrybuj i człowieku myj pachy. Pamiętaj, myj pachy. <laughs>